私のため、そなたは戦ってくれた。捨て置くことなどできるものか。狼よ、我が血と共に生きてくれ。
Cześć, witam was bardzo serdecznie. Ja jestem House, a to jest kolejny odcinek z Sekiro Shadows Die Twice. Wyszliśmy już chyba na dobre z tego wspomnienia, co? Dlatego też znaleźliśmy się tutaj. To oznacza, że tam już w tej posiadłości Hirata <laughs> chyba wszystko zrobiliśmy. Wow, nawet szybko i sprawnie nam to poszło. To, co widzieliście na początku, to był filmik, który... No, po walce z, tym, z tą panią Motyl, tak? Teraz tak, tutaj coś mamy do pogadania z nim. Um, ale najpierw zwiększymy sobie siłę ataku, bo mamy to wspomnienie. Tylko zaraz, żeby wam to pokazać, bo tu myślałem, że tutaj będzie to napisane. Eee, co to jest takiego, natomiast nie ma. O, wspomnienie pan, pani Motyl. Jednocześnie to filmowa pani Motyl była wytrawną iluzjonistką. No, takie tam. A jeszcze dostałem coś takiego jak to. Kropla sakury. Troszeczkę tego nie rozumiem, ale być może jak z rozwojem fabuły może jakoś do tego dojdziemy, co, co to takiego jest i co to może oznaczać. Zwiększa moc wskrzeszenia. No do tej pory nie wiem, co to jest. Moc wskrzeszenia. Co, co, że co? Ech.
Aha, i zaraz, jeszcze a propos wskrzeszenia, coś jeszcze nie rozumiem, ale to za chwilę wam powiem. Yy... Zwiększa moc wskrzeszenia, co pozwala użyć jej jeden dodatkowy raz. Dobra, nie czaję. I teraz tak. Jak widzimy, tutaj gdzie mam pasek życia, tak, mam dwie kuleczki. No i to niby oznacza, że mam dwa y, wskrzeszenia, tak? Dwa razy mogę umrzeć i się wskrzeszyć. Wiecie, o co chodzi. Natomiast y, w praktyce wygląda to tak, że mogę tylko raz. I, i zostaje mi jeszcze ta jedna kropeczka, ale jest przekreślona takim maźnięciem czarnym. Czyli już, no mam tylko jedno, tak? Więc nie rozumiem. Jeśli ktoś wie, o co chodzi, może, może mi napisać w komentarzu, będę wdzięczny. E, dobra, zwiększmy sobie tą siłę ataku. Okej. Okay. Pani Motyl została wybrana przez Sowę do grona tych, którzy uczyli wilka technik shinobi. Nauczyciele ci stosowali surowe metody. No, takie tam. Zwiększono siłę ataku. Super. Już mamy punkt trzeci. Żywotność by się przydała jeszcze. Kurczę, jeden koralik mi brakuje. Eee. No ta pani Motyl mi nie dała koralika, tylko za to dała mi wspomnienie. Co tam u ciebie? W protezie raczej nic nie ma, ale...
物資。いらぬ。あいにくと竜害ごときで。
Hmm, nic ciekawego. Myślałem, że coś będzie mówił a propos tej... Tego wspomnienia tutaj. No dobra. Dobra, fajnie. Eee... Kurde, fajnie i nie fajnie. Bo... Hmm. Co nam tu tak naprawdę zostało do roboty? Zostało nam tutaj zbiornik w Ashinie. <clears throat> Ale tutaj mamy tego bossa. I tu już też będzie wszystko załatwione. Tutaj mamy... Ha, tutaj mamy tego bossa znowu. Trzeba go pokonać, żeby pójść dalej. A jego tak łatwo nie jest pokonać, bo on jest tym wojownikiem, magiem. No i zostało nam chyba tylko to. Tutaj też już wszystko.
A wróćmy tam sobie jeszcze i zobaczmy. Co, mo, kurde, może... Bo tamta figura taka była, nie? Taka rzeźba i ona tak spadła na dół. Może tam jakieś przejście się odblokowało. Zobaczmy to. Wow, w ogóle patrzcie. Jest dzień. Drugi poziom w ogóle mamy.
種ならしが森平。
Patrzcie, patrzcie, jest dzień. Nie pada deszcz. Pozmieniało się tu ładnie. Kurczę. Yy... Wow. Dobra, ale pożar jeszcze jest, tylko... Ta noc taka dziwna, nie? Dobra, no to została tutaj fajna farma. Jak ktoś chce sobie podfarmić, podbić tam levele i tak dalej. Yy, pieniądze zdobyć, o, też warto tym pamiętać. A właśnie. Tak coś czułem. Ale patrzcie. Ten, ta rzeźba Buddy, to jest chyba Budda. Yy, znowu stoi. No, stoi cała ten. Ta świątynia. Ona się zawaliła. Przecież. Dobra, no ale po co mi tu teraz ten posążek, skoro... Chyba że tu jest jeszcze jakieś przejście iluzoryczne, co? Kurde. Bo po co niby tu by dawali mi ten posążek? No nic, dobra. W każdym razie, póki co nic tutaj już nie wymyślę. To zostaje nam tylko co? Pokonać tego bossa. Tak, tak jak mówiłem. Tutaj w tym zbiorniku, tych siedem włóczni tego, tego, tego wojownika. Eee, tutaj na razie odpuszczamy, bo nie jestem przygotowany jeszcze na, na, na magów. Zostaje nam to. Aha, jeszcze tutaj jest w zamku ten. A. Dobra, czyli dwóch bossów takich, yy, których trzeba sklepać, mi zostaje. Natomiast póki co Zobaczmy sobie. Tutaj to jest bardzo przyjemnie. Ładna to jest kraina. Strasznie mili ludzie. To są w ogóle yy, chyba ci, tego co już zdążyłem obczaić. Yy, w x odcinków temu, już nie pamiętam kiedy ostatnio raz tutaj byliśmy. Że tutaj są jacyś... Ale zaraz, bo tutaj ten plakat nas ostrzegał przed czymś, tylko kurde nie pamiętam przed czym już. I później coś tam jak zbliżałem się tutaj do, do, do wyjścia, to że a jednak zdecydowałeś się iść dalej, to twój wybór, coś tam. Więc ciekawie, magicznie. O, przedmioty tam widzę. Się błyszczą z daleka. To oznacza, że będzie dane nam tam jakoś być. Tutaj mamy coś na dole. Tak, tu widzimy, że jest jakiś tam mniszek. Warto by zejść, zobaczyć, co on tam, kurde. Może będzie jakieś tam jeszcze zejście. <clears throat> Tutaj, tutaj ten gruby. On chciał jakiś kwiatek biały czy coś. Z nim na razie nie będziemy gadać. Nie. O, tam są te... O, właśnie, tu jest jakieś zejście. Tylko czy tutaj ten mnich jest sam? A na dole są przedmioty. Dobra. A, strasznie dobrze się czuję. Kurczę, właśnie te gry są fajne, bo to jest taka satysfakcja, jak się utłucze jakiegoś bossa. Mm. Ale też jestem zły na siebie, kurde, bo został ten Gen- Genichiro, czy jak mu tam, na dachu, w zamku. Oho. Jesteś tutaj sam, kolego? Eee... No i ten, te siedem włóczni, ale kurde... Ten Genichiro wypadałby... Kurde, bo to jest jakby główny boss. W sensie taki fabularny, nie? I obawiam się, że to mnie mocno trzyma teraz. Co to jest? Latawiec. I co to zrobi niby?
Ciekawe. Jakaś zagadka? Póki co nie mam pojęcia. Ech. Strasznie to jest przyjemnie, miło, słoneczko świeci, tak ciepło od razu, nie? Zaraz, czy ja idę w dobrą stronę w ogóle? Zaraz. A, tutaj. Właśnie. Miałem wrócić do tej świątyni swojej, swojej, zapomniałem, że nie wrócę. No to nic nie szkodzi jeszcze raz. A, w ogóle zapomniałem. Eee, mamy jeszcze jedną lokację. Hmm. Hmm, hmm. Więc no zobaczymy, zobaczymy. Już wam mówię jaką. Ona jest tutaj. Stary grób i idzie się tam za most. Tam dalej za mostem, no. I tam są takie małpy jakieś dziwne. Kurde. Tylko tamtego jeszcze nie odkryłem, tamtej lokacji, bo nie mogłem znaleźć... Znaczy nie zapuszczałem się za daleko. Jak mówię, tam były te małpy. Yy... Więc też nie chciałem za bardzo tam eksplorować. W poszukiwaniu tej figurki. A tak czy inaczej i tak muszę iść tędy. I tak muszę iść tędy. Mhm. Dobrze, dobrze. Ale... No. Czasami to łapanie się jest, kurde, trudne, że, po, że tak powiem. Są mnisi. Jeszcze nie wiem, jak oni walczą i w ogóle. Ale podejrzewam, że no, będzie coś podobnego w stylu tych niebieskich mnichów z zamku.
Dużo punktów doświadczenia dają w ogóle. To dobrze. Można sobie wbić szybko punkt. Kolejny już zresztą. Dobra, tam jest... I to też chyba nikt. Jak mu się tutaj dobrać do tyłka, żeby... Co, ty się modlisz? Eee... Przydałaby się kapliczka, nie? W sensie figurka. Podejrzewam, że ona będzie gdzieś tam właśnie. W tamtym budynku. Cokolwiek by to nie było. Kurde, ile ich tu jest? Czy mogę tu wskoczyć na górę? Okej, oni gdzieś poszli. Spróbuję to wykorzystać. Ech. Oho. A. Tak, tak jak myślałem. Fajni są, dobra. Dobrze, super. I ty.
Kurde, to fajnie działają te techniki tych wszystkich wrogów. Oj, proszę, i mamy punkcik doświadczenia, super. Już wszystkich pokonałem? Gdzieś tu był jeszcze przedmiot, nie? Coś się świeciło, natomiast tu jest jeszcze na dachu. Nie wiem, jak tam wskoczyć, szczerze mówiąc. O, dobra. Sakiewka, super. Hajsu nigdy za wiele. Dobra, super. No nie są tacy, kurde, ciężcy. Tylko właśnie trzeba... O kurde, ilu ich tu jest. Odpowiednie techniki używać na nich. No i dobra. Eee... Tu się jeszcze panowie podniecili. Gdzie ty jesteś? Zaraz, zaraz. Tamten kurde jakiś niebieski się świeci. Hehe. Mm, fajnie. Dobra, nie, wiecie co, ja spadam.
Bo... O. Eee, bo mam punkt umiejętności, a dalej sobie pójdziemy może w następnym odcinku. Albo, albo coś. Zobaczymy jeszcze, nie? Um, umiejętność. Mieliśmy to. To może być, kurczę, ale nie, bo to tylko obrażenia zadawane posturze. Hmm. Bo jak robię na tych siedem, siedmiu włóczniach Ashiny, nie? Na tym bossie. Jak kontruję tą kontrą Mikiri, to ja, w sensie Sekiro, dostaję takiego stagera, że, że, że po tym... O kurde, już prawie połowa. Ale ładnie się, kurde, tutaj ten... Ej, może nazbieramy sobie na to, co? No, ale to już, żeby was nie męczyć, ja to sobie może nazbieram na to. To może być dobre. Nie? Lepsze działanie przedmiotów leczniczych. O. Dobra, e, ja was już nie męczę. Widzimy się w kolejnym odcinku i do zobaczenia. Cześć.